Jak wiecie albo nie wiecie, prowadzimy sklep wędkarski, sklep rafish kropka p l, link w opisie, w którym sprzedajemy zanęty, między innymi lin karaś. Jak wiecie albo nie wiecie, od siedmiu lat, od dwa tysiące trzynastego roku produkuję własne zanęty. Ci, którzy oglądają te filmiki, na pewno pamiętają, kojarzą. W dwa tysiące czternastym roku, czyli sześć lat temu, był pierwszy film pod tytułem jak zrobić własną zanętę, taką podstawową zanętę. Jak wiecie albo nie, nie wiecie, najwięcej medalowych ryb, które złowiłem, to były to liny oraz karasie. Więc w tym filmiku przedstawię wam, jak zrobić zanętę lin karaś, przynajmniej jak ja robię zanętę na lina karasia, bo sposobów, składników, przepisów jest bardzo dużo. Ważne, aby zanęta była skuteczna, a nasze zanęty chyba są skuteczne, bo tutaj wam się wyświetlają wyniki linów karasi, które, których udało, które udało się przechytrzyć dzięki nęceniu, prawdopodobnie dzięki nęceniu naszą zanętą. Ci, którzy oglądają te filmiki przez kilka lat, na pewno, na pewno kojarzą większość z tych ryb, na pewno widzieli, jak tą zanętę testujemy, jak ją używamy, więc, więc efekty jakieś są. No i też wy, widzowie, kupujecie też te nasze zanęty lin karaś, też do nas co jakiś czas wysyłacie fotki w wiadomościach prywatnych na Facebooku, na mailu, więc tu wam się wyświetlają teraz zdjęcia od was, od widzów, zdjęcia ryb, yy, które udało się przechytrzyć dzięki nęceniu naszą zanętą lin karaś. Niektóre z ryb naprawdę są bardzo ładne, bo niektórzy z was nawet łowią większe ryby niż my. Moim życiowym linem jest lin pięćdziesiąt centymetrów. Niektórzy z was złowili lina pięćdziesiąt dwa centymetry przy użyciu naszej zanęty. No dobra, tak wygląda wstęp. Teraz przejdziemy do, do samego tworzenia zanęty, do dobierania składników oraz do samego przepisu. A więc zapraszam, lecimy z stworzeniem zanęty, z produkcją zanęty. Hej, witajcie, dzisiaj wam pokażę, jak mniej więcej robimy zanętę lin karaś. Zanęta, która spisuje się bardzo dobrze, bo my połapaliśmy dzięki tej zanęcie liny około czterdzieści do pięćdziesięciu centymetrów. Wy tak samo, wy też nam wysyłacie fotki, które my udostępniamy. Pokażę wam tak w skrócie, nie zdradzę calutkiego składu, ale pokażę wam no trzy czwarte, takie osiemdziesiąt do siedemdziesięciu procent tego, co wchodzi w skład naszej zanęty. Zanęty czasami są modyfikowane. No, więc to będzie tak ogólnie mm, większość składu naszej zanęty lin karaś. Ja tutaj przygotuję dzisiaj dwadzieścia kilogramów e, naszej zanęty lin karaś, więc pokażę, co wchodzi w dwadzieścia kilogramów. A więc najpierw e, główny składnik jest to mączka kukurydziana, czyli kukurydza bardzo drobno zmielona. Mam tutaj trzy kilogramy. Wsypuję trzy kilogramy mączki kukurydzianej. Dalej mam tutaj dwa kilogramy mączki z pszenicy. dwa kilogramy mączki z pszenicy. E, tutaj mam specjalny miks susz z lucerny, nie tylko który jest zielony właśnie i to powoduje, że zanęta ma między innymi kolor zielony, ale nie tylko to. Tutaj mam kolejne kilka już składników, to jest ze trzy składniki. Powiem tyle, że jest tu taki miks marcepanowy i coś tam jeszcze, czego akurat już nie zdradzamy. To też oczywiście wsypujemy, mamy tutaj trzy kilogramy.
E, dalej. E, około dwieście gram łubinu. Łubin to jest w ogóle przysmak linów. Około dwieście do trzystu gram łubinu, normalne całe ziarna łubinu. E, dalej, konopie. Około pięćdziesiąt gram konopi, które, które powodują to, że nasza zanęta bardzo fajnie pracuje, bardzo fajnie się rozprasza w wodzie, więc konopie też około pięćdziesiąt gram. Kolejny e, około trzystu do czterystu gram jest to miks dla gołębi. Kamerzysta, możesz bliżej. Jest to specjalny miks dla gołębi, on nie kosztuje jakoś specjalnie dużo, znajduje się w nim kukurydza, zboża, nasiona, ziarna, słoneczniki, e, groch, czy nawet też e, śladowe ilości łubinu. Tak to tutaj wszystko wygląda na razie zielono, możesz tutaj nagrać, jak to wszystko fajnie wygląda. E, to mm, kukurydza. Kukurydzy samych ziaren wsypujemy około e, dwieście do trzystu gram, mimo że już tutaj trochę wsypanych jest. I słuchajcie, czasami w naszych, czyli nie tylko w naszych zanętach coś takiego da się znaleźć. W kukurydzy, takie patyczki i niepatyczki. Jest to spowodowane tym, że no jak kupujemy kukurydzę od rolnika, no to takie coś się może znaleźć. Nie zawsze uda to się wyłapać, staramy się to wyłapywać i odrzucać gdzieś na bok, no ale nie zawsze to się wyłapie. To tak już po prostu musi być. Kolejny składnik to jest pół kilograma, tak pół kilograma czy kilogram, pół kilograma. czterysta gram dokładnie płatków owsianych górskich, które liny karasie też uwielbiają. Lecimy dalej. Dalej mamy kaszę. Kasza jęczmienna, pół kilograma. I teraz e, słynna standardowa bułka tarta. Bułki tartej używamy na dwadzieścia kilogramów, przynajmniej u nas w zanęcie lin karaś na dwadzieścia kilogramów ogólnej zanęty to jest około pięć do ośmiu, dziewięciu kilogramów bułki tartej. Ja dzisiaj będę miał pięć e, kilogramów bułki tartej. I e, to będzie praktycznie tyle, jeśli chodzi o składniki. Teraz to trzeba tylko dobrze wymieszać. Ja wam pokazuję, jak robimy na przykład dwadzieścia kilogramów. E, my to akurat teraz w kastrze takiej mieszamy ręcznie. Można też używać mieszadła, co jest nawet zalecane, czy nawet jak się robi większe ilości, to w betoniarce, co też niedługo będziemy jak najbardziej robić. Taka zanęta bardzo fajnie pracuje w wodzie. Też do zanęty można dodać aromatów. Wszyscy wiemy, jakie karasie liny aromaty lubiają. Ja polecam, jeśli chodzi o lina karasia, aromat marcepan, mm, miód, kukurydza, ślimak, skorupiak, tego typu aromaty, nawet wanilia. Mm, ostatnie, ostatnie pół kilograma, kilogram bułki tartej. Tak, ja tutaj mam pół kilograma. Wam powiedziałem, że, yy, że pięć kilogramów, czyli jeszcze pięć takich opakowań będę musiał dosypać. Ja myślałem, że to są opakowania kilogramowe, to są półkilogramowe opakowania, pomyliłem się. Jeszcze pięć takich opakowań będę musiał dosypać. Ale to już za chwilę, bo już nie będę teraz robić żadnych cięć. To wszystko teraz trzeba dobrze wymieszać. Kamerzysta, chodź tutaj nagrasz, jak to będzie wyglądało.
Jeśli wszystko dobrze wymieszamy, e, tutaj jest piętnaście kilogramów, nie ma dwudziestu, jeszcze pięć kilogramów dosypiemy bułki tartej, to zanęta będzie miała kolor taki zielonkawy. No jak tutaj bułki tartej trochę więcej dosypiemy, no to, e, no to będzie troszkę mniej zielony niż wy teraz tutaj widzicie. Przecież też to zależy od kamery, bo na jednej kamerze może być inaczej ten kolor zielony wyglądać, a na drugiej inaczej. Zanęta jest o średniej granulacji, średnio gruba granulacja, jest to zanęta pod większego lina, pod karasia. No, e, więc e, tak jest tynks. Jednym ze składników zanęt lin karaś oraz kulek proteinowych o smaku ślimaka jest e, mączka z robaków, coś takiego. No i też takie robaki, jak dobrze wiemy, to są suche robaki, jak dobrze wiemy, liny karasie uwielbiają robaki, są one suche. Jest to jeden ze składników naszych y, kulek oraz zanęt lin karaś. No dobra, teraz gdy mamy już stworzoną zanętę, no to zobaczmy, jak ona zachowuje się w wodzie, jak pracuje się w wodzie. Według mnie zanęta na lina karasia w wodzie powinna pracować e, tak średnio, czyli nie powinna być jakaś super rozpraszająca się, nie powinna tworzyć od razu mega super chmury, ale też nie powinna mm, być tak jak zanęta leszczowa, czyli że po prostu dywan się robi. Według mnie zanęta na lina karasia powinna tak stopniowo fajnie się ulatniać, stopniowo pracować, stopniowo te ryby ściągać. No i teraz zobaczycie, jak pracuje nasza zanęta lin karaś. Teraz przejdziemy do rozrabiania zanęty RaFish lin Karaś. Tak wygląda zanęta. Oczywiście najpierw sobie rozrobimy z wodą, a potem w akwarium nagramy pracę zanęty. Może też potem nie tylko w akwarium. Wsypujemy takie mm, pół kilograma. Mamy zanętę. W sumie możemy trochę więcej wsypać, bo <laughs> nagrywamy i tak film testowy. Do zanęty zaraz dodam wody oraz, aby naturalniej to wyglądało, białych robaków oraz pinki. Zanęta wpada do wody i możemy obserwować jej pracę. Zanęta, jak widać, fajnie się uwalnia. Bardzo szybko, w miarę szybko pracuje. Tworzy się chmura zanętowa, ulatnia się, e, ulatnia się, ulatniają się konopie oraz owies, który fajnie rozprasza tą zanętę. Też z zanęty wychodzą już, jak widać, robaki. I, i fajnie to wszystko pracuje. Niektóre elementy idą do góry, takie elementy właśnie zwabiają ryby. I tak wygląda praca zanęty. Oczywiście, jeśli mocno, mocno zanętę e, ugnieciemy w rękach, no to ona będzie powoli się e, roztapiać, że tak powiem. Powoli się będzie rozpraszać. Jeśli ją lekko ugnieciemy, no to bardzo szybko się będzie rozpraszać. To sami decydujemy e, poprzez uciśnięcie samej zanęty. Jak widać, robi się chmura zanętowa i, i taka chmura zanętowa zwabia właśnie ryby. Zanęta fajnie się rozprasza, w miarę szybko pracuje.
Cały czas coś się uwalnia. Jeśli chcemy, aby zanęta wolniej pracowała, to wystarczy o wiele mocniej ją ucisnąć i wtedy będzie wolniej pracować. Tu już ciężko mi nagrać, bo, yy, <laughs> bo zanęta yy, zrobiła całkiem sporą chmurę zanętową, aż taki dym się prawie że zrobił. O, z tej strony może będzie coś widać. I tak to wygląda. Tak się prezentuje praca zanęty RaFish Lin Karaś. Specjalnie lekko ugniotłem zanętę i dodałem troszkę więcej owsa, aby, aby ten test nagrać taki no dwu-trzyminutowy, bo mógłbym dodać owsa konopi znacznie mniej. E, Oryginalnie zanęty mają no prawie, prawie tyle samo tego owsu konopi, co tutaj, może troszkę mniej. I, i mogłem mocniej ucisnąć, to by ten, wtedy ta praca zanęty by była znacznie dłuższa, tylko filmik trwałby znacznie dłużej. Ja nie wiem, czy chciałoby się wam oglądać kilka, kilkanaście minut tego, jak zanęta się ulatnia, rozprasza. Zanęta, jak widać, cały czas coś tam pracuje, cały czas coś się dzieje, cały czas coś się ulatnia, cały czas coś y, wabi. No, tak wygląda praca zanęty. No i nasza zanęta Lin Karaś też ma zastosowanie przy łowieniu na metod feedera, czyli przy łowieniu na metodę. Tylko musimy użyć sito, z tego względu, że musimy przesiać grubszą frakcję, czyli łubin, kukurydzę, owies i tego typu, tego typu składniki, aby one nam nie zepsuły miksu do metody. Więc jeśli chcemy łowić naszą zanętą na metodę przy użyciu tych właśnie koszyczków, no to zanętę dajmy przez sito i tą grubszą frakcję odrzucimy na bok. Zaraz zobaczycie, trochę tej grubszej, grubszej frakcji zostało, proszę bardzo. Tą grubszą frakcję odrzucamy, kładziemy na bok. I teraz rozrabiamy nasz miks, co tutaj zostało i zaraz damy to do koszyka, zobaczymy, jak to w koszyku będzie wyglądało. Bierzemy nasz koszyk do metody wraz z przynętą. Ja tu mam na włosie kukurydzę, kukurydzę, nie kukurydzę, tylko kulkę o smaku kokosa. Dajemy to do foremki wszystko. Zasypujemy naszym metod mixem, czyli zanętą Lin Karaś. Robimy tak zwany odcisk. Dociskamy i teraz puszczamy, proszę bardzo. Tak to się prezentuje. Jak widać, zanęta fajnie się lepi i dobrze wygląda w koszyku. A teraz nasz koszyczek dajemy do pojemniczka z wodą i patrzymy, jak to wygląda w wodzie. A wygląda bardzo dobrze. Co zresztą sami widzicie, zanęta powoli zaczyna pracować. Naszą zanętę do koszyczka automatycznego, czyli takiego, który automatycznie wyrzuca naszą zanętę w obrębie przynęty. Wsypujemy troszkę zanęty.
Proszę bardzo. Kładziemy nasz zestaw do, do pojemnika z wodą. I teraz patrzymy, jak pracuje koszyczek automatyczny. Proszę bardzo. Zaraz powinien wystrzelić naszą zanętę. Trzeba poczekać tylko chwilę. Mamy czas, czekamy. Zanęta powoli zaczyna się wysypywać. E, zaczyna pracować. I nastąpiło wystrzelenie zanęty w, w prawie że w przynętę. A tak prezentuje się zestaw kukurydza pop-up, która też jest w naszym sklepie sklep rafish kropka p l oraz na Allegro i zwykła kukurydza. Może z tej strony to gorzej wygląda, z tej strony by to lepiej wyglądało, ale ciężko mi tam kamerę wsadzić, ciężko mi to nagrać. Tak to się prezentuje. Z góry tak to wygląda. Do zanęty dodaliśmy trochę białych, czerwonych robaków, białych robaków oraz pinki. Formujemy kulę zanęty. Tutaj mamy specjalną wodoszczelną kamerę, na której będziemy sobie sprawdzać na żywo pracę zanęty. No i staramy się rzucić kulę zanętową pod naszą kamerę. No nie do końca się udało, więc jeszcze stworzymy jedną kulę zanętową.
W tym filmiku to tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Wy sami często pytaliście się nas, czy będzie film na temat produkcji zanęt, jak produkujecie zanęty, jaki jest skład na zanęty. Tak mniej więcej Wam pokazałem to. Kto chce, kto jest chętny, może tą zanętę właśnie zakupić. Link jest podany w opisie. Zanęta RaFish Lin Karaś. Posiadamy też w ofercie inne zanęty, jak i też na Allegro mamy specjalny profil. Wszystkie linki są podane w dołu w opisie. Dziękuję za obejrzenie. Do następnego.